Siema.
Siema, siema.
Dzisiaj to będzie Sonic Wave.
Sonic Wave? Jo. To jest chyba trudniejszy niż Alternus, co?
Nieprawda! Alternus był trudniejszy.
Okej.
Alternus był trudniejszy. Ale ten też jest trudny.
No tak sobie z tamtym poradziłeś, to ten to będzie bułka z masłem.
Dobra, teraz jest drop. Dropik!
Jo. Jedziesz. Jedziesz. Dobrze, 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 dobrze. Tylko nie skuś się. O tak, bardzo dobrze. Ja. Ale masz refleks. Kiedy się szkoliłeś? Chyba u Łachima, co?
Nie, gdy miałem czas.
Ja.
Łachim, ty nie umiesz przejść żadnego demona.
No ja żartuję tylko, ale ty jesteś szybki. Ja. Jak ty to wszystko zauważasz? Wiesz, to tak szybko się dzieje, tak to miga. Dobrze, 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 dobrze.
Na YouTubie dużo oglądałem.
Yeah. Dobrze, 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 daj, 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 skup się, skup się, skup się, nie gadaj ze mną, tylko się skup. Dajesz, dajesz, dobrze, dobrze.
To jest mylący moment. Okej, Wavik.
O, dajesz, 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 dajesz. Brawo, brawo, Rotkiw. Brawo, Rotkiwex. Brawo, Rotkiw. Brawo, Rotkiwex.
Dobra.
Dobra. Mamy to, mamy to.
Let's go. Kubik, Kubik. O nie, on jest mylący bardzo. Dobra, lecimy, lecimy. Wavik. O nie.
Lecimy, lecimy. Ile do mety jeszcze? Ile jeszcze zostało do mety? Ile masz procent? Już prawie, jesteś blisko.
O, jest 95%.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Jest, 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 jest.
Jeszcze trochę.
100%.
Jest!
Sonic Wave.
Jest! Brawo! Super!
Sonic Wave.
Yeah! Brawo!
Nara. Udane.